Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Witam serdecznie w cyklu Słownik Języka Polskiego 10 tomów. Tak nazywa się cykl filmów, które rozpocząłem niedawno na swoim kanale w sieci Króla Myśli. Kanale powiązanym ściśle z moją powieścią fantasy Król Myśli. Cieszę się ogromnie, cieszę się niezmiernie z tego powodu, że ten cykl, te filmy spotkały się z takim waszym dość ciepłym przyjęciem i z waszym zaangażowaniem, bo bardzo dużo, bardzo dużo propozycji słów pada w komentarzach. One się tam ustawiają w kolejkę i w pewnym momencie zostaną tutaj zaprezentowane. Niemniej dzisiaj, tak korzystając z tego, że to ja prowadzę ten cykl i ja go nagrywam, chciałem wam zaproponować słowo, chciałem przedstawić słowo, które dla mnie ma ogromną wartość w życiu, jeśli nie najważniejszą. Jeśli nie najważniejszą. Uważny obserwator ostatnich wydarzeń na świecie zauważy w tym dzisiejszym odcinku, w tym dzisiejszym filmie pewną analogię do tychże wydarzeń. To dzisiejsze słowo, ono nie jest tak do końca przypadkowe, jeśli chodzi o moment zaprezentowania tego słowa, moment zdefiniowania tego słowa i pokazania przykładów z użycia. Nie z użycia, bo to słowo się nie zużyło, tylko przykładów z użycia tego słowa w literaturze. Czas najwyższy powiedzieć, które to słowo, prawda? Otóż słowo to znajduje się w Słowniku Języka Polskiego w 9. tomie. No i troszkę to się tam pościerało już, no niestety to już jest wiek, prawie to będzie 50 rok, no to 70 lat, tak może być nawet, może 60, jak ten słownik powstał. Dobrze ja liczę? 60? No, chyba dobrze. A nawet bardzo dobrze. Cóż to za słowo? Jakiemuż to słowu zrobiłem tak piękny wstęp?
Oczywiście muszę wykorzystać lupę, bo tak jak mówię, ta czcionka, która jest użyta w tym słowniku, jest mi bardzo nie na rękę. Ja jej po prostu niedobrze widzę. Ja ją niedobrze widzę. I muszę się posłużyć tutaj tym oto urządzeniem. Zresztą jestem ślepak, bo całe życie przed komputerem. Ja od dziecka okulary. Nie będę się tutaj tłumaczył. WOLNOŚĆ. WOLNOŚĆ, ale zaraz za tym słowem wolność jest także słowo wolny. I tutaj jest, moi drodzy, przykładów użycia tego bardzo dużo. Ja się zastanawiam, czy ja dam radę w ciągu jednego odcinka to przedstawić. Spróbujmy. Wobec tego nie marudźmy, nie zabierajmy tutaj czasu. Chwaliłem, cieszyłem się, że sobie poradziłem ze światem, a ono mi tu mruga. No ale dobra, niech tak będzie. WOLNOŚĆ, jedziemy, bo szkoda czasu. Czymżeż jest wolność? Otóż wolność według tego słownika to niezależność jednego państwa, narodu od innych państw w sprawach wewnętrznych i stosunkach zewnętrznych. To niepodległość, niezawisłość, suwerenność. I cytat. Rikszarze często przewozili nielegalną pracę i broń, a wielu z nich było członkami podziemnych organizacji walczących o wolność narodu. Brand, ale skrótu nie potrafię rozszyfrować. Kolejny cytat. Przepojony tradycją hasła za wolność naszą i waszą, Chałubiński brał udział w powstaniu na Węgrzech. Wichry, 1948, strona 184. Kolejny. Duch wolności słowiańskiej w samych Polakach, nie umiejący uchylić się przed teutońskim berłem, rozjątrzył Niemców z dawna przeciwko nim. Narusz. Pewnie jakieś wydanie opracowanie historyczne. Drugie znaczenie tego słowa. Pierwsze, jeszcze raz przypomnę. Niezależność jednego państwa, narodu od innych państw w sprawach wewnętrznych i stosunkach zewnętrznych. Niepodległość, niezawisłość, suwerenność. A drugie znaczenie według tegoż słownika to możność, prawo nieskrępowanego działania, niezależność osobista, swoboda.
Cytat. Tam, gdzie nie ma poszanowania godności człowieczej, tam nie ma wolności. Kolejny. Istota stanu wyjątkowego i wojennego polega przede wszystkim na czasowym zawieszeniu określonych wolności obywatelskich, a więc na czasowym zawieszeniu niektórych gwarancji konstytucyjnych. To się akurat tak składa, że ja ten materiał nagrywam 13 grudnia, w rocznicę stanu wojennego, bodajże 40, o ile się nie mylę. Kolejny cytat pokazujący użycie słowa wolność. Zakosztowawszy wolności w czasie objazdu, cierpł na myśl, że może znów powrócić pod jej męczącą kuratelę. Jackiew, Wiosna, 17 tom. Jackiewicz? Nie wiem, trudno mi to powiedzieć. Nie będę się tutaj rozdrabniał i udawał, że wszystko wiem. Poczytajmy dalej. Wolna elekcja, równając w prawach najbiedniejszego szlachcica z najmożniejszym magnatem, uważana była odtąd za źrenicę wolności, za rękojmię i podstawę swobód szlacheckich. Kolejny. Zmiarkował, tu wielokropek, że pomimo zakazów i nakazów matczynych może robić, co mu się żywnie podoba, i korzystał szeroko z wolności. I następny. Pan starosta, choć już dobrze był, zaszedł w lata, fajnie mówi się o kimś starszym. Dobrze był, zaszedł w lata, wielokropek, syt, czyli taki nasycony, syt wolności kawalerskiej i próżnego wałęsania się, poznał, pokochał i poślubił piękną, młodą i niewinną Basię. No tak, jak się jest syt lat, to się tylko poślubia młode, piękne, niewinne Baśki.
I to słusznie. I to słusznie. Jedźmy dalej. WOLNOŚĆ osobista. WOLNOŚĆ człowieka polegająca na prawie swobodnego przenoszenia się z miejsca na miejsce i prawie niepodlegania uwięzieniu bez wyroku sądu. Bardzo istotne. Następnie Kościuszko uniwersałem wydanym w obawie przed połańcem ogłosił ludowi wiejskiemu wolność osobistą. To z naszej historii. A teraz o wolności słowa. WOLNOŚĆ słowa. Prawo obywatela do swobodnego wypowiadania swoich myśli w słowie i piśmie. Słownik był wydawany wtedy, kiedy jeszcze istniała. Polska Rzeczypospolita Ludowa zapewnia obywatelom wolność słowa, druku, zgromadzeń i wieców, pochodów, manifestacji. To zapisane było w Konstytucji PRL. No proszę. No proszę. Bez komentarza. WOLNOŚĆ sumienia i wyznania zagwarantowana konstytucyjnie i konstytucyjnie swoboda przekonań i praktyk religijnych. Państwo nasze, gwarantując wolność sumienia, dąży do tego, aby religia przestała być orężem intryg politycznych i spisków reakcji przeciw interesom ludu pracującego. A miałem tak piękne światło. Teraz się będę musiał tutaj męczyć. Kolejny cytat, kolejny wers. WOLNOŚĆ woli zakłada w filozofii idealistycznej właściwość woli ludzkiej niepodleganiu przyczynowemu determinizmowi. Muszę jednak chyba wymienić żarówkę, bo nie bardzo widzę, co czytam. To jest problem. Złota wolność, przywileje i nieograniczona swoboda szlachecka w dawnej Polsce, to jest XVII-XVIII wiek. Złota wolność zaczynała po prostu. Znaczyła po prostu wolność magnatów, a tę Batory mocniej ściskał niż Waza.
To chyba Gomułka, tak. Bo tu pisze Gomul? Nie, to nie Gomułka. Dobra. Są taką niespodzianką te skróty używane tutaj przez autorów tegoż słownika. Skróty nazwisk. No to tak trochę nieładnie, bo trzeba było napisać całe nazwisko, bo później potomni nie bardzo się orientują, kto był kim. W Polsce złota wolność pewnych reguł strzeże. Aż się zatrzymałem. Jeszcze raz. W Polsce złota wolność pewnych reguł strzeże. Chłopa na pal, panu nic. Szlachcica na wieżę. Dać, nadać wolność, obdarzyć wolnością, uwolnić od pańszczyzny, poddaństwa. Kanclerz Wielki Litewski poddanych w dobrych swoich obdarzył wolnością, w dobrach swoich obdarzył wolnością. Zobaczcie, jak istotne to słowo było w historii naszego państwa. Szlachta, chłopi, wszyscy walczyli o wolność. Nadał on wolność czterem wsiom. Zaprowadził w nich oczynszowanie i sam nauczał swoich włościan, jak należy prowadzić dobre gospodarstwo. Kończymy ten wątek i zaczynamy nowy. Wolność żołądka. Rozwolnienie. Schab tłusty był na obiad i ten chudziaczek wolności żołądka dostał. No to też tak można wykorzystać wolność. Słowo wolność jako wolność żołądka. To kossak. Od wymiotów i wolności żołądka pokotem leżą w kajutach. Zupełnie inne wykorzystanie słowa wolność. Wolność żołądka. No bo żołądek poczuł się tutaj wolny i rozrabiał. No, na tym polega wolność, że można robić, co się komu podoba, nawet żołądkowi. Na wolności nie w zamknięciu w więzieniu, na swobodzie. Oskarżony pozostający na wolności jest obowiązany stawić się na każde wezwanie sądu. Kodeks postępowania karnego, bodajże rozdział 20, albo Albo paragraf 20. Nieistotny. Oni tutaj, ci autorzy tego słownika, trochę przesadzili z tymi skrótami, które są dla mnie tutaj taką katorgą, bo nie potrafię tego rozszyfrować i wam przedstawić, ale czasami mi się uda coś przeczytać. Kodeks postępowania karnego. A teraz zmienimy jeszcze całkowicie kontekst wykorzystania słowa wolność. U niedźwiedzi przyjście na świat młodych odbywa się bardzo regularnie, między Bożym Narodzeniem a połową lutego. I to zarówno na wolności, jak i w ogrodach zoologicznych. Kolejny przykład, kolejne użycie słowa wolność, kolejny kontekst z tym słowem. Odzyskać wolność, wyjść, wyrwać się na wolność, zostać uwolnionym, oswobodzonym, zwolnionym z więzienia, oswobodzić się. 6 razy siedział w kryminale, a zaledwie odzyskał wolność, zaraz 10 nowych popełnił łotrostw i zbrodni. O, któż to pisze i o kim? Skrót jest wos.wal.dwór 82. Bądź mądry i to zrozum i to znajdź. Ale myślę, że te cytaty nawet bez podania ich autorów bardzo tutaj fajnie i ciekawie opisują te słowa i sposób użycia tego słowa, a także takie głębsze znaczenie. To akurat w przypadku tego słowa wolność ma to bardzo duże znaczenie. Jedźmy więc dalej. Weseliłem się jak student albo jak ptaszek, wyrwawszy się na wolność. Pewnie słowacki. Listy, chyba jakiś tom pierwszy albo coś takiego, 418. Bądź mądry i zrozum, o co tutaj chodzi. Kolejny kontekst chyba. Tak. Puścić, wypuścić na wolność. Wypuścić z zamknięcia, z więzienia, oswobodzić, uwolnić. Jeżowicza włóczono po gestapo. Wybito mu resztę zębów, lecz puszczono na wolność, gdyż donosy okazały się fałszywe.
Mord.urodzaj 124. A może tak to będę właśnie tutaj Wam przedstawiał. Ktoś, kto będzie zorientowany, będzie wiedział, o co chodzi, o kogo chodzi, a ten, kto nie będzie zorientowany, będzie miał taką samą wiedzę jak ja. Wypuszczeni na wolność po odsiedzeniu kary powracają zepsuci do szpiku kości i już z góry jeszcze w więzieniu układają nowe plany nowych łotrostw. Zapal PAM dwójka rzymska 154 dwójka, ale łamane przez L. I moi drodzy, jest jeszcze jedno słowo związane ze słowem wolność, ale ponieważ ono zabiera tutaj aż całą jedną stronę, a nawet i półtorej strony, więc ja to słowo sobie pozwolę przeczytać innym razem w dołączeniu do słowa wolność, bo i tak, i tak dużo już czasu dzisiaj nagrywałem i te odcinki, one nie mogą być za długie, żeby się fajnie oglądały i żeby nie zabierały wam czasu. Wolny. O tym za jakieś 2, może 3 tygodnie sobie poczytamy. W międzyczasie przedstawię kilka definicji słów, które wy zaproponowaliście. A słowo wolny sobie pozwolę już nagrać kiedyś, w czasie, kiedy ja będę bardziej wolny, bo dzisiaj troszkę termin mnie goni i żarówka mi się przepaliła. Jeszcze tylko raz przypomnę definicję słowa wolny, dwie definicje, słowa wolność, dwie definicje. Niezależność jednego państwa, narodu od innych państw w sprawach wewnętrznych i stosunkach zewnętrznych, niepodległość, niezawisłość, suwerenność. Drugie znaczenie, możność, prawo nieskrępowanego działania, niezależność osobista, swoboda. A żeby tutaj Was zachęcić i nie pozostawić tak jakby bez niczego, słowo wolny. Przeczytam też definicję, a te przykłady zostawię na inny czas. Wolny.
Wolni, wolniejszy, mogący, po pierwsze, mogący postępować zgodnie z własną wolą, niepodporządkowany komu albo czemu, znajdujący się w swobodzie, nieuwięziony, niezależny, niezawisły. To definicja pod numerem 1. Poszukajmy dwójki, bo pewnie tutaj będzie, a nie widzę. Czyż mamy jakąś drugą definicję? Nie, tu są na razie nie. Jest. Jest druga. Uwolniony od czego? Pozbawiony czegoś niekorzystnego, niepożądanego, nieobarczony czym. I trzecia. Mający czas w danej chwili. Niezajęty. Czwarta definicja słowa wolny. Niepołączony z kim? Związkiem małżeńskim. Piąta. Przez nikogo nie zajęty. Taki, który można zająć. Próżny, pusty. Szósta. Umożliwiający swobodne przechodzenie, poruszanie się. Otwarty. Siódma. Niezabroniony, dozwolony, nieskrępowany czym? Bezpłatny. Ósma. Odbywający się, przebiegający, ruszający się, wykonywany powoli, powolny, nieśpieszny. Dziewiąta. Nie przylegający do czego? Luźny, nieobcisły. Dziesiąta. O pierwiastkach chemicznych występujących w stanie rodzimym, niezwiązany z innymi pierwiastkami. Jedenasta. Przestarzale, nieskrępowany rygorami moralnymi, swobodny, frywolny, nieskromny. Dwunasta. Dawniej, łagodny, lekki, nieskromny. Szukam dalej. I to by było chyba wszystko.
To długi materiał. Ja muszę tutaj na spokojnie go sobie przeanalizować, przeczytać. Nie chcę go dołączać do dzisiejszego materiału, ponieważ już i tak, i tak czasu zająłem dużo sobie i Wam. Słowa wolność zdefiniowałem, pokazałem przykłady użycia. Pozostaje słowo wolny. Jak widzicie, bardzo ciekawe definicje się tutaj tego słowa i przykłady użycia, możliwości użycia tego słowa, słowa wolny nam tutaj rysują i myślę, że warto będzie to wszystko przeczytać, ale to na spokojnie, wtedy kiedy troszkę czasu już upłynie, ja sobie tutaj sprawę ogarnę, ale w międzyczasie, zanim wrócimy do słowa wolny, przedstawię kilka waszych tutaj propozycji, żeby tam kolejka się nie robiła długa. Czekam na kolejne przykłady słów, na wasze propozycje słów, których znaczenie, definicje chcecie poznać i przykłady ich użycia chcecie również poznać, przykłady zastosowania tych słów. Cieszę się, że ten cykl nabiera takich rumieńców i zaczyna być tutaj przez Was doceniany. Tak samo i przeze mnie, bo dzięki niemu wielu rzeczy się nauczymy, a ja mam przy okazji pewną taką systematyczność pracy. To może na dzisiaj tyle. Wolność. Wolność w kontekście ostatnich wydarzeń. Ostatnich wydarzeń. I nagrywane to dzisiaj, 13 grudnia, w rocznicę stanu wojennego. Ale ja nie tylko o stanie wojennym i nie tylko w związku z nim to słowo wolność właśnie teraz przywołuję na swój kanał. Niektórzy z Was zrozumieją właśnie dlaczego teraz. Dlaczego tak przy okazji tych wydarzeń, które się rozgrywają teraz w Polsce i na świecie, ja mówię o wolności. O wolności. Niektórzy z Was to zrozumieją. Dziękuję za uwagę.